Na jaw wyszły zaskakujące kulisy spotkania z Dudą. Minę prezydent miał bardzo nietęgą. Przypominam sobie ten moment, jak premier przekazywał materiały dotyczące Pegasusa prezydentowi. Minę prezydent miał bardzo nietęgą, zdradził w Faktach po faktach na antenie T V N dwadzieścia cztery poseł K O Krzysztof Brejza. Poseł Brejza nawiązywał zwołanej na poniedziałek, dwunastego lutego, przez prezydenta Rady Gabinetowej, na której spotkał się z rządem Donalda Tuska. Andrzej Duda chciał rozmawiać o inwestycjach, takich jak Centralny Port Komunikacyjny czy Polska Elektrownia Atomowa, a także o modernizacji armii. Szef rządu zaskoczył jednak głowę państwa i już na początku spotkania zaczął od zupełnie innego tematu, tak zwane afery Pegasusa, czyli używania przez służby zarządów PiS oprogramowania szpiegującego do nielegalnej, jak wiele na to wskazuje, inwigilacji przeciwników politycznych. A nawet polityków Zjednoczonej Prawicy, o czym donoszą ostatnimi dniami media. Mam ujawniony dokument, który jest do pana dyspozycji, które potwierdzają zakup i korzystanie w sposób legalny i nielegalny z Pegasusa, powiedział szef rządu. Lista ofiar jest bardzo, bardzo długa, mówił Tusk do Dudy. Prezydent w odpowiedzi podkreślił, że polskie państwo musi działać. Ja oczekuję od państwa uczciwości. Takim człowiekiem jest dla mnie Mariusz Kamiński, co premier niejako potwierdził, stąd taki mój stosunek do Mariusza Kamińskiego, jaki państwo znacie, wyjaśniał Duda. Krzysztof Brejza o spotkaniu z prezydentem Dudą, minę miał bardzo nietęgą. Do ten sytuacji na Radzie Gabinetowej odniósł się poseł K O Krzysztof Brejza, zresztą jedna z ofiar inwigilacji Pegasusem, był szpiegowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy był szefem sztabu wyborczego K O. Przypominam sobie ten moment, jak premier przekazywał materiały dotyczące Pegasusa prezydentowi. Minę prezydent miał bardzo nietęgą. Trudno się dziwić, bo być może prezydent ma jakieś własne ustalenia, podejrzenia, sygnały, że ktoś z jego otoczenia również był robiony.
Przecież to narzędzie było używane również w PiS do tak zwanego własnego trzymania środowiska, mówił polityk w programie Fakty po faktach na antenie T V N dwadzieścia cztery. Brejza stwierdził, że komisja śledcza do spraw Pegasusa powinna prześwietlić ten system niszczenia ludzi przy użyciu tej cyberbroni. Komisja ma odpowiedzieć, w jaki sposób PiS stworzył mechanizm połączenia telewizji rządowej, służb, pisowskiej prokuratury obsadzonej ludźmi Ziobry. Mechanizm, który miał niszczyć przeciwników politycznych, wpływać na przebieg wyborów, mówił poseł. Jak podkreślił, komisja śledcza ma stworzyć taki nadzór nad służbami specjalnymi, nad kontrolą operacyjną, nad rozwojem też technologii, żeby tego typu historia nigdy więcej w Polsce się nie przydarzyła.